Dzień dobry, kochani. Zbliża się coś, wyraźnie czuć w powietrzu, że coś się zbliża. Prawdopodobnie kampania wyborcza, bo pani Krystyna Pawłowicz porównała pana Tuska do Hitlera. Minister edukacji, pan Przemysław Czarnek, wyedukał z siebie, że burmistrz Ustrzyk to idiota. Mocne słowa już teraz. A co będzie, jak się zacznie naprawdę kampania wyborcza? Wiecie, co będzie? Nie wiecie. Będzie zapotrzebowanie na copywriterów, którzy będą wymyślali legalne inwektywy. I ja właśnie takiego copywritera znalazłem i teraz udaję się do jego biura. Zapraszam. Szukamy. Można? Tak, słucham. Mariusz, zadzwonię później, bo mam klienta. Pa. A nie, przepraszam, chyba pomyliłem drzwi. Nie, nie pomyliłeś. A to my jesteśmy na ty? Ja ze wszystkimi jestem na ty, tak jest łatwiej, Mariusz. Agencja Interaktywna, legalne inwektywy. Ale... Tak, jestem gejem, ale w ogóle nie jesteś w moim typie, także siadaj. I mów, opowiadaj, w czym mogę pomóc. Proszę pana, chciałbym zamówić jakieś mocne inwektywy. Ale legalne? To znaczy? No legalne inwektywy to takie, którymi obrażasz delikwenta sobie, <laughs> prawda? A potem nie można cię podać do sądu, bo inwektywa była tak wymyślona, żeby była legalna. I to się tak da? Mogę ci dać w dupkę. Co takiego? Że mogę ci dać próbkę, a co? Nie, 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 nic. Źle chyba usłyszałem.
To co, mogę? No więc patrz, tu jest masz dom twój, idzie sobie Tusk, prawda, tutaj.
Oj, oj, oj. Drogo. No nie, no to wiesz, to tańsze inwektywy to tylko Pawłowicz wymyśla. Aha, a ile bierze? Człowieku, ja nawet nie wiem, co ona bierze. To skąd miałbym wiedzieć, ile ona tego bierze?
<laughs> Co takiego? 500 zł za coś takiego? Za 500 zł ja bym sam coś takiego wymyślił. Dobra, które?
Najpierw musisz pożyczyć od kogoś, tego kogoś, kogo będziesz chciał obrazić wulgaryzmem, pieniądze musisz pożyczyć. Rozumiesz? Ja ci pokażę. Dzień dobry, przepraszam bardzo, czy mógłbyś mi pożyczyć 500 złotych? 500 złotych mi daj, no. No proszę pana, ja jestem europosłem, więc... Człowieku, no nie rób sceny, no to może być 500 euro. Człowieku, to jest taki przykład, no. 100, 200, 300, 400, 500. Proszę, daję panu. I to jest najważniejszy moment, jak odbierasz pieniądze, właśnie wtedy, w tym momencie musisz powiedzieć dziękuję, oddam ci po. I dokładasz tam co chcesz, nie? Po obradach Sejmu, po kinie, po kolacji, nie wiem. Nieważne. Ważne, żebyś powiedział <laughs> oddam ci po. <laughs> Cipo.
<laughs> Dobre, nie? Proszę 500 euro z powrotem. A nie, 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 właśnie mi zapłaciłeś. Co? Przepraszam, przepraszam, widziałeś cennik przed. No to 500, jest 500, ale nie jest napisane, że 500 euro. O. No wiesz, nie jest też napisane, że w złotówkach. Jakbym chciał, to w funtach mogę od ciebie wziąć, jak chcesz. Powiem ci po rady twoje, funta kłaków nie warte. Zdenerwował się koteczek. No dobrze, dobrze. No ale co ja ci poradzę? No łacina jest droga. No ale to ja nie wiem, to nie wiem, nie ma jakichś zamienników polskich, tańszych. Przecież tutaj masz na ostatniej stronie masz proszę same polskie zamienniki. A no tak, no to tutaj taniej jest, ale to za inwektywy, to ty Przemysławie? A nauczyciele sobie chwalą. A ty Przemysławie? Dokładają tylko złamany i Przemysław wchodzi jak w masełko. Dobre, ty Przemysławie złamany, ty i Przemysław w pomidorach i Przemysław bombki strzelił. <laughs> Dobre, dobre. 100 euro poproszę za Przemysława. A, proszę bardzo, stóweczka jeszcze tu. A nauczycielki, jak chcą dowalić swojemu partnerowi, to rano mówią, ale masz małego Przemysława. <laughs> A powiem ci, najbardziej to geje sobie na Przemku używają. Co pan powie? Paradoks. Z jednej strony bardzo go lubimy, prawda, Przemka, bo się przydaje i lubimy go używać i wszystko, ale z drugiej strony bardzo często mamy go w dupie. A, niech mi pan powie, na opozycję coś fajnego macie? Po co szukać innych, jak Przemek jest idealny? Na opozycję? Człowieku, jak wygracie wybory, to możecie krzyczeć do opozycji, a Przemek wam w geja. Przemek wam w geja i szkło. <laughs> Dobre, dobre, proszę. <laughs> No dobra, dobra. A jak przegramy? No, jak przegracie, no <laughs> to jest Krystyna w glonach, powiem wam. Co? Krystyna, nie wiesz co, no to jest taki żeński <laughs> odpowiednik Przemysława.